Jeżeli pan radny chciałby, żeby te obrady sesji były transmitowane przez telewizję kablową, to myślę, że musi się pan zwrócić do Rady Nadzorczej Spółdzielni Mieszkaniowej. I oni powinni rozstrzygnąć, czy chcą to transmitować, czy nie. My jako Rada nie możemy podjąć stanowiska, że my zakazujemy, czy też pozwalamy, bo nie jest to w naszej gestii, że tak powiem. Są na to dokumenty Rzędu Wyższego.
Panie radny Adamie Frąckowiak, przecież nagrywacie. Puszczane jest to na YouTubie. No to co jeszcze, co państwo więcej chcecie? Jest wejść 10, 12, podejrzewam, że większość tych wejść to jesteśmy my. Takie mam podejrzenie osobiste. Także no nie wiem, w czym tkwi problem. Jeśli do głosowania radnych, że raz się głosuje, raz tak, raz tak. Pan na komisji komunalnej też głosował, znaczy był pan za obniżenie bonifikaty o 20%. Dzisiaj pan zagłosował tak, także no wie pan, no.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, ja tu nie mam pretensji o to, że na przykład o tą decyzję. Tylko dlaczego na przykład pan, jako przewodniczący, zaznaczył pan, że wniosek nie uzyskał aprobaty. Dlaczego tak to zostało ujęte przez pana przewodniczącego? O to mi chodzi. Dziękuję uprzejmie.
Pierwsza rzecz, tutaj jak burmistrz podpowiada, nie na jednej komisji to było głosowane. Po drugie, z informacji może źle się wtedy wyraziłem, mi chodziło o uchwałę, która była przygotowana, uchwałę, która dotyczyła zapłaty za nagrywanie. I z tego, o czym się dowiedziałem, nie było przyzwolenia większości radnych na to, żeby ta uchwała była zaopiniowana pozytywnie. W związku
Rozmów bodajże od półtora roku albo dwóch i należy już ten temat skończyć, bo gdybyśmy tak podchodzili z projektami uchwał jak do tej sprawy, to nie wiem, bo jeżeli jakiś projekt uchwały nie przejdzie, to on drugi raz nie wraca na forum do tematu, do porządku obrad. I proszę o zamknięcie dyskusji na ten temat. Dziękuję bardzo.
Zdarzają się sytuacje, że się powraca do tych starych uchwał. Z drugiej strony mówię, jak gdyby stanowisko tutaj, to co pan przewodniczący Rady powiedział, no pojawiło się po raz pierwszy, bo przecież przez 3 lata były inne argumenty, dlaczego by tutaj nie wydać zgody na, żeby Rada nie wyraziła zgody na retransmisję. Były inne argumenty, a nie to, co tutaj teraz zostało podniesione. Dziękuję, tak gwoli informacji. Dziękuję.